Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby działające w branży kosmetycznej oraz fryzjerskiej. Chciałbym zaprosić Was na krótką prezentację, aby pokazać Wam, jak wiele koleżanek oraz kolegów z Waszej branży zaczęło tworzyć plan B dla swojego biznesu. To oczywiście nie oznacza, że Wasze branże są bardzo mało dochodowe i należy szukać innego zajęcia. Te osoby postanowiły wykorzystać potencjał, jaki daje ich obecny zawód, aby jeszcze bardziej usprawnić zarabianie pieniędzy. Ale zacznijmy od tego, w jaki sposób zarabiacie każdego dnia. Każdy z Was oferuje swoim klientom usługi kosmetyczne lub fryzjerskie. Powiedzmy, że prowadząc własny biznes, jesteśmy gotowi poświęcić się w stu procentach i pracujemy od godziny dziesiątej do dwudziestej z małą godzinną przerwą na krótki odpoczynek lub obiad. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, więc aby usprawnić swoją pracę, inwestujemy w systemy internetowe, aby każdy z naszych klientów wiedział, jakie terminy mamy wolne i na jaki najbliższy może się do nas zapisać. Tak prowadzony biznes jest już naszym sukcesem, ale cały czas zastanawiamy się, na czym moglibyśmy zaoszczędzić lub co takiego zrobić, aby dodatkowo zarobić. Wiadomo, że każdy z naszych klientów liczy się z naszym zdaniem, a w większości przypadków proszą nas o poradę, jakich kosmetyków używać na co dzień oraz co byłoby dobre dla ich dzieci lub bliskich. W bardzo wielu przypadkach podajemy klientowi listę zakupów i odsyłamy go do apteki lub drogerii, ale w tym przypadku jesteśmy darmowym reklamodawcą wielkich korporacji kosmetycznych lub anonimowym przedstawicielem handlowym, za co nie otrzymujemy wynagrodzenia. Drugim rozwiązaniem jest zaopatrzenie się w produkty w swoim salonie i sprzedaż bezpośrednio naszemu klientowi. Niestety w bardzo wielu przypadkach klienci robią u nas zakupy jednorazowo, ponieważ jeżeli produkt spełni ich oczekiwania, to nie czekają do kolejnej wizyty, a na własną rękę poszukują sklepu, gdzie mogliby kupić. Lub, tak jak mówiłem wcześniej, żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, więc internet jest idealnym miejscem, aby wszystkie produkty znaleźć w jak najniższej cenie. Dlatego w tym momencie każdy z nas zastanawia się, czy jest sens inwestowania w asortyment, pilnowania stanów magazynowych, terminów ważności produktów, aby zarobić dodatkowe kilkaset złotych. Dla kilku salonów na pewno tak, ale bardzo wiele osób rezygnuje z tego pomysłu i dalej rekomenduje produkty dostępne w aptekach oraz drogeriach, aby im napędzać biznes. W tym momencie chciałbym pokazać Państwu trzecie rozwiązanie, które sprawdza się już w bardzo wielu salonach kosmetycznych oraz fryzjerskich i przynosi Waszym kolegom i koleżankom z branży nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych każdego miesiąca. Na czym polega ich praca? Jedynie na rekomendowaniu produktów swoim klientom, czyli jest to coś, co robicie każdego dnia ku uciesze wielkich firm kosmetycznych lub farmaceutycznych, ale w tym przypadku za wszystkie zakupy waszych klientów otrzymujecie wynagrodzenie, ponieważ to wy przyczyniliście się do tego, że klient poznał firmę i rozpoczął korzystanie z produktów.
Ta firma to Forever Living Products. Rozpoczęliśmy działalność ponad trzydzieści pięć lat temu i jesteśmy obecni w stu pięćdziesięciu sześciu krajach świata za pośrednictwem dziesięciu milionów dystrybutorów, takich jak Ty. Oferujemy swoim klientom kosmetyki, których głównym składnikiem jest najwyższej jakości aloes, Barbadensis Miller, a nie woda. Produkty naturalne, prozdrowotne, profilaktyczne, ekologiczne, suplementy najwyższej jakości. Jesteśmy tak pewni najwyższej jakości swoich produktów, że jeżeli z jakiegoś nie będziesz zadowolony, to będziesz mógł go zwrócić w ciągu trzydziestu dni od daty zakupu. Oczywiście nawet jak produkt będzie otwarty i zużyty w większej części. Produktów Forever Living Products nie można kupić w sklepach ani hurtowniach. Nie wydajemy również pieniędzy na aktorów i celebrytów reklamujących produkty w telewizji lub środkach masowego przekazu. Firma ma produkty najwyższej jakości, więc jedyną reklamą są jej zadowoleni klienci, tacy jak ty. Całą zaoszczędzoną kwotę przekazuję osobom, które faktycznie przyczyniły się do zareklamowania produktów. A teraz pokażmy, jak w praktyce wygląda ten biznes. Podpisujesz umowę dystrybucyjną, która nie wiąże się z jakimikolwiek opłatami, składkami miesięcznymi, kwartalnymi czy też rocznymi. Dzięki temu, że nie jesteś anonimowy dla firmy, otrzymujesz na zawsze piętnastoprocentowy rabat na wszystkie swoje zakupy, gdzie przy każdorazowym dokonywaniu zakupów minimalna wartość zamówienia to dwieście pięćdziesiąt złotych. Zgodzisz się ze mną, że nie jest to wygórowana kwota. Po dokonaniu rejestracji i pierwszych zakupów możesz rozpocząć rekomendowanie produktów firmy Forever Living Products swoim klientom. Można to robić na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest sprzedaż produktów klientowi po cenach detalicznych, czyli od razu zarabiasz marżę na różnicy, ale jest to głównie stosowane, gdy klient chciałby kupić jedynie jeden lub dwa produkty. Drugi sposób, znacznie bardziej popularny w Twojej branży. Wypisujesz klientowi umowę dystrybucyjną i sam dokonuje zakupów poprzez infolinię, stronę internetową lub w jednej z hurtowni. Oczywiście klient otrzymuje podobnie jak Ty piętnastoprocentowy rabat na wszystkie produkty. Dodatkowo Tobie firma wypłaca wynagrodzenie za usługę reklamową w wysokości piętnastu procent wartości zamówienia Twojego klienta. Jak to wygląda w salonach, które rozpoczęły swoją działalność w dwa tysiące dwunastym roku? W czerwcu dwa tysiące dwunastego roku dla firmy pozyskano siedemnastu klientów, gdzie ze wszystkich ich zakupów otrzymuje się wynagrodzenie w wysokości piętnastu procent wartości zakupów, gdzie średnia wartość zakupów to trzysta złotych, czyli wynagrodzenie to kwota siedemset sześćdziesiąt pięć złotych. W kolejnym miesiącu pozyskano nowych szesnastu klientów, czyli w swojej bazie mamy ich trzydziestu trzech. Zakładając, że nie każdy zrobi zakupy, to średnia wartość zakupów to dwieście złotych, a wynagrodzenie to już dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych.
W grudniu dwa tysiące dwunastego roku pozyskano dla firmy trzydziestu pięciu klientów, co daje nam łączną sumę stu sześćdziesięciu klientów, czyli wynagrodzenie to kwota dwunastu tysięcy złotych. W grudniu dwa tysiące trzynastego roku pozyskano dla firmy trzydziestu sześciu klientów, co daje nam łączną sumę pięciuset pięćdziesięciu trzech klientów, czyli wynagrodzenie to kwota czterdzieści jeden tysięcy czterysta siedemdziesiąt pięć złotych. Jak widzisz, to bardzo prosty biznes, który może być idealnym uzupełnieniem oferty kosmetycznej Twojego salonu i może przynieść Ci w niedalekim czasie bardzo poważne zyski, które będziesz mógł zainwestować w swój biznes lub zrealizować swoje marzenia. Jeżeli masz jakieś dodatkowe pytania lub chciałbyś umówić się na spotkanie, aby spróbować naszych produktów, to zapraszam do kontaktu telefonicznego lub mailowego. Dziękuję.